Słuchajcie, Crafter 22 rok, może gdzieś tu data będzie. I ktoś usunął DPF-a. Tutaj jak widać usunięty. I katalizator SCR też usunięty jest, nie wiem po co. Widocznie w czymś przeszkadzał. I dla was taka rada, jak już to wycinacie, to wytnijcie to z góry, bo pojedziecie na przegląd i ktoś powie, a tutaj było coś spawane, więc jest wycięte. To jakby było z góry gdzieś nacięte, to nie byłoby tak widać, nie rzucałoby się w oczy. Ogólnie tutaj chełmscy fachowcy tak zrobili rozrząd, że wyrwało poduszkę silnika. Widzicie, co się stało? Silnik spadł. No, sanki. Praktycznie urwało pasek rozrządu. Znaczy, mogło urwać pasek rozrządu, ale nie urwało, bo łapa dotknęła do napinacza.
Wina Tuska.
No i co wam jeszcze powiem? Tamtego warsztatu już nie ma, tak? Kubuś?
Nie ma, nie ma.
Nie ma, no był po prostu tak dobry był, że musiał się zamknąć. Ale tu jest napakowane. Wow.
Ty tak się, Marcin, nie opieraj, bo zaraz mnie kurwa zgniecie.